Jesteśmy nareszcie.
Namawiała, żeby wreszcie zrobić sobie porządek z okiem, bo coś
Nie jest. Ten bardzo dobry komputer. Ten bardzo dobry komputer.
I potem zwracają.
No tak, bo on wszystko wie.
Ja to widzę później, jak tam jakieś recenzje piszę studentom.
Tylko też jest niekompatybilny potem z programem
Tak, tak. Bo to jest połączenie.
Tego się trzyma kota. Nie ma. A, nie szkodzi. Jest koci, bo
To chyba, no nie, nie wiem, to możliwe, że to samotnik. Może sobie odpalić.
No nie, miejmy nadzieję.
Tak, teraz to jest dobrze, robi się zdjęcia, później się zamawia album i...
Tam widzę, że ktoś grilla. No zobacz, tam koło tego niebieskiego.
Smutno, tak mi źle, nie wiem, co ze mną dzieje się. Tak mi smutno, tak mi źle, chyba to starość dopadła mnie. W kościach łomie, w krzyżu żgo, z łóżka wyłazić nie chce się. Ale jak zaświeci słońce, zaraz żyć się chce. Hej się zbliża ku wiosnie, to ciśnienie mi rośnie. Moje serce wariuje, niczym się nie przejmuje. Hej się zbliża ku wiośnie, to ciśnienie mi rośnie. Koło kręci się świat, zaś mam 20 lat. W koło kręci się świat, zaś mam 20 lat.
Ale wiesz, ile straciłeś?
O liście to już wiesz,
I potem zaczęłam
A o torebce, jak zostawiłam, to wiesz.
Nie było wiadomo, co się dzieje.
A, to ci opowiem
Fajnie się upiekła.
Słuchaj, Wando, boję się, że to się źle skończy. Z jednej strony pękła, wiesz, tu przy tym kiju.
Jest w stanie wojny teraz.
Tak?
Konstantynów jest w strefie wojennej.
Dzień dobry. Nam gorąco. No, przyjechałem, skończyłam zabiegi o 10. Tak bez
To jest
Ona nie, bo ona ma dużo A ja nawet jak mam, nie badałam.
Wszystko wiecie, co
Strasznie.
A to jest
Zobacz,
Nie rób tego nigdy.
Sprawa bardzo, bardzo smutna.
Tak blisko nie, bo się spali, trzeba w dymie. Leci.
Nie potrzeba was wzmocnić.
Do widzenia, przyjaciele, wspólnych spraw mieliśmy wiele. Dziś zanika się urywa, coś się kończy, a coś się zaczyna.